Dzisiaj witam Was razem z Grażyną Lambach, twórczynią gabinetów Galilu, z którą prywatna i zawodowa relacja łączy mnie od blisko piętnastu lat. Od blisko dziesięciu lat natomiast pracujemy wspólnie na marce Omorovicza, o której chciałyśmy Wam dzisiaj opowiedzieć. Omorovicza to węgierska marka pielęgnacyjna, która w niezwykły sposób łączy bogactwo naturalnych składników z supernowoczesną biotechnologią. W swoich produktach wykorzystuje węgierskie wody termalne. Problem z wodami termalnymi jest taki, że najczęściej są trudno przyswajalne przez naszą skórę. Duże kompleksy mineralne nie przechodzą przez naskórek. A żeby temu zaradzić, marka opatentowała specjalną technologię. W procesie biofermentacji kompleksy mineralne cięte są na mniejsze cząsteczki i dzięki temu są znacznie lepiej bioprzyswajalne przez naszą skórę. To opatentowana technologia, którą może poszczycić się wyłącznie Omorovicza. Grażynko, a Ty za co najbardziej cenisz Omorovicza?
Jakość, efektywność, bardzo bogatą linię, za połączenie tradycji z nowymi technologiami, z innowacyjnością.
Do tego, co powiedziałaś, ja dodałabym jeszcze niezwykłą przyjemność, jaką daje codzienne stosowanie produktów Omorovicza. Niesamowicie subtelny, delikatnie piękny zapach stworzony przez perfumiarzy z Grasse, który towarzyszy wszystkim produktom, sprawia, że używanie ich na co dzień to jest absolutna, czysta przyjemność.
No tak, i jeszcze ta struktura i konsystencja, co ja mogę tak naprawdę później się tym cieszyć w gabinecie, wykonując cudowny węgierski masaż.
A które z tych produktów są Twoimi faworytami i dlaczego?
<laughs> Queen of Hungary, ogromna przyjemność, piękny zapach, kwiat pomarańczy, róży, nawilżenie, lekkość, lekkość yy, odczuwalna na skórze. Baza pod y, kolejny Blue Diamond Concentrate, rozświetlona, wypoczęta, natychmiast y, świetlista i y, idealna skóra przygotowana pod makijaż. Zimą ubóstwiam y, Gold Rescue Cream. Nie zapominam też o nim latem. Latem po, jako ochrona posłoneczna, tak żeby odbudować płaszcz lipidowy, zatrzymać wodę na wskórku.
Ja podzielam Twoją miłość do Queen of Hungary Mist. Uważam, że to jest produkt, w którym każdy zakocha się od pierwszego wejrzenia. Za to, co powiedziałaś. Za zapach, za nawilżenie i za błyskawiczny efekt. Ale nie ukrywam, że kocham też wielką miłością Rejuvenating Night Cream, który może nie jest tak bogaty jak Gold Rescue, ale też daje niesamowity komfort w skórze już od pierwszego użycia.
Nie wiem, czy wiesz, Grażynko, ale formuła tego kremu była od pierwszego razu idealna. Marka nie musiała dokonywać ani jednej zmiany w formule tego kremu, co się praktycznie nigdy nie zdarza.
Mistrzowskie. No, mistrzowskie.
Jest mistrzowski. I moim trzecim ukochanym produktem jest e, Gold Eye Lift, krem pod oczy z linii Gold ze złotem koloidalnym, witaminą C i retinolem. I nie muszę Ci mówić o tym, ale po użyciu tego kremu wieczorem rano budzisz się i Twoje oczy są młodsze niż cała Ty. A komu w szczególności poleciłabyś produkty Omorovicza? Jakiemu typowi skóry? Jakim typom skóry?
Mam to szczęście, że mogę ją zastosować u każdego. Osoby dojrzałe, ale również osoby, które przychodzą z problemami trądzikowymi, ze skórą ziemistą, szarą. Wspaniałe efekty widać po masażu, czy po zastosowaniu rejuvenating, czy plumping, czy olejku, który jest suchym olejkiem.
Cóż mogę dodać do tego? Chyba tylko to, że z mojej perspektywy marka ma taką niesamowitą, ma taki niesamowity potencjał do stymulowania naszej skóry do autoregeneracji. To jest bardzo aktywna marka i to, co powiedziałaś, efekty widać praktycznie od razu i te efekty widzą też klienci od razu po użyciu, po pierwszym użyciu produktów.
Tak, i jeszcze y, możesz ją używać naprawdę latami, bo mamy ją długo u siebie w ofercie. Zawsze znajdziesz coś odpowiedniego, nie znudzisz się tymi produktami. Nie znudzisz się, nie stracisz do nich serca ani sympatii. Mhm.
Pozazdrościć. Mam nadzieję, że udało nam się zarazić Was entuzjazmem do marki Omorovicza. Do wypróbowania produktów zapraszamy Was do Galilu, a do doświadczenia niezwykłych, wspaniałych zabiegów do gabinetów Galilu.
Zapraszamy.